Hej, tutaj Zioman i zapraszam Was na piątkowy przegląd premier. Za chwilę dowiecie się, co ciekawego ukaże się na PS4 w ciągu następnych 7 dni. Prawdziwy ninja potrafi być niewidoczny nawet na tle białej ściany. Nie jest to wyjątkowo trudne, jeśli jest się tego samego koloru. Chambara to słowo oddające dźwięk zderzenia się dwóch mieczy, a krzyżować katany będziemy ze znajomymi w lokalnym trybie multiplayer. Nasza pozycja na mapie będzie arcyważna, a ogarnięte miejscówki staną się idealnymi miejscami na pułapki. Premiera tygodnia: Hyper Light Drifter. Przepiękna i mocno klimatyczna pikselowa grafika to pierwsze, co rzuca się w oczy, gdy patrzymy na tego action RPGa. Zwiedzimy posępne lasy, opuszczone lewitujące wyspy czy niszczejące ruiny. Czyhać na nas będą hordy pomniejszych wrogów, jak i mocarni bossowie, a rozgrywkę można porównać do najlepszych momentów z Zeldy A Link to the Past oraz Diablo. Zabójczo szybka walka, spore opcje taktyczne oraz odkrywanie tajemnic wyjątkowego uniwersum.
Things right no matter how many times they have to die for it.
Dungeon Punks to miks arcade'owej nawalanki z roleplayem, w której wypłacanie kombosów odbywa się błyskawicznie, a dodatkowo przełączanie między dwoma postaciami pozwoli nam na jeszcze większe kombinacje ciosów czy czarów.
It's not like I'm sending them out there without proper equipment. They should have no problem dealing with a small band of murderous morons.
Siedząc obok nas znajomi też będą mogli do nas dołączyć. Trójka wymiataczy będzie mogła przeorać praktycznie wszystko i wszystkich. Wybrane pokonane bestie da się ujeżdżać, a nudę przegoni wszechobecny czarny humor. Headlander to niezłe urwanie głowy. Ludzkość żyje zaklęta w mechanicznych ciałach, będąc kontrolowana przez wszechmocną AI. My, jako ostatni człowiek z krwi i kości, znaczy się ostatnia głowa, będziemy musieli się z nią zmierzyć, a zrobimy to podłączając swój łeb do różnorakich portów. Niektóre otworzą nam drzwi, inne pozwolą przejąć kontrolę nad mechanicznymi ciałami. Zagadki, walka i sporo laserowego psium psium, a wszystko to podane w sosie sci-fi lat 70. Jeśli zakupiliście Adventure Pass do Minecrafta Story Mode, to niebawem będziecie mogli pobrać siódmy odcinek. Jesse wraz z ekipą trafia do świata kontrolowanego przez złowrogą AI, a jego zadaniem będzie wyzwolenie zniewolonej populacji. Dwie gry z niezbyt przyjaznymi sztucznymi inteligencjami, to jakiś trend?
I must say that woman has been a most intriguing person so far.
Jeśli marzy się jeszcze komuś Wipeout, to Riptide GP Renegade będzie jego najbliższym odpowiednikiem na PS4. Tutaj co prawda będziemy ścigać się na wodzie, a tempo rozgrywki wydaje się trochę wolniejsze, za to nasz chłopek będzie mógł zaprezentować swój wybuchowy arsenał, jak i wyczesane triki. Do wyboru do koloru. Kariera single player, online dla 8 graczy albo split screen dla czwórki przed jednym ekranem. Mówił do Was Zioman, admin profilu Dla Gr4czy, wszystko o PlayStation 4. Jeśli podoba Wam się przegląd, możecie śmiało to wyrazić poprzez komentarze, okejki czy subskrybowanie mojego kanału, dzięki czemu materiały trafią bezpośrednio do Was. Wielkie dzięki za wsparcie i do usłyszenia.